17 lipca, 16:30, gołębie zostały zwołane do gołębnika. Także możecie koledzy, koleżanki przekonać się, jak gołębie szybko wchodzą. Zostały, widzę jeszcze tutaj z tych najmłodszych ptaków jeszcze 3 sztuki na dachu. Pozostałe gołąbki są już w gołębniku. Jedzą. Jeszcze tydzień, w poniedzieli gołębie zostaną już trenowane z kabinki. Także jak widać, apetyt gołębie mają, wchodzą bez problemu. Także w bardzo dobrym zdrowiu gołębie. Co widać, nie są tu w żaden sposób głodzone gołębie, 2 razy dziennie karmione są. Także karma uniwersalna. Do tego pszenica i jęczmień, z czego przeważa jęczmień. Także gołębie codziennie praktycznie biorę do ręki, sprawdzam. Także na trzeciej, czwartej lotce pierwsze gołębie są na trzeciej, czwartej lotce, także nie rozpierzyły się. Jeszcze jeden został gołąbek na gołębniku. Dwa. Jeden tutaj jeszcze praktycznie, zaraz pomożemy mu troszkę kijkiem wejść.